Cześć, witajcie w podcaście Olej w Głowie, w serii lekturowo, w którym streszczam najważniejsze lektury potrzebne do matury i nie tylko. W dzisiejszym odcinku lektura Pan Tadeusz Adama Mickiewicza, czyli poemat, który ma charakter epopei narodowej i to bardzo ważne, ma charakter epopei narodowej. Pisząc takie zdanie, unikniecie ewentualnego błędu kardynalnego. A więc Pan Tadeusz Adama Mickiewicza to epicki poemat narodowy z 1834 roku, uznawany za jedno z najważniejszych dzieł polskiej literatury. Akcja poematu rozgrywa się na Litwie w pierwszej połowie XIX wieku, w czasie, kiedy Polska była podzielona między trzy zaborcze państwa. Podczas wizyty na Litwie, opisywanej przez autora jako rajską krainę pełną naturalnych piękności, poznajemy szlacheckie rody Horeszków i Sopliców, którzy są na skraju wojny ze sobą. Wszystko zaczyna się od incydentu, kiedy to klucznik Soplicy zostaje zabity przez strzelca z Horeszków. Wydarzenie to wywołuje wzajemne napięcie i podejrzenia między rodami, a cała sytuacja nasila się jeszcze bardziej, kiedy zjawia się na Litwie syn Horeszki, Tadeusz, który zakochuje się w Zosi, córce Soplicy. Pomiędzy Tadeuszem i Zosią rodzi się miłość, która jednak jest skazana na trudne próby, gdyż rodzice Zosi są przeciwni temu związkowi. W międzyczasie na Litwie dochodzi do wybuchu powstania, które zmusza szlachtę do wyboru strony w walce o wolność i niepodległość. Ostatecznie Horeszkowie i Soplicowie decydują się na pojednanie i wspólną walkę przeciwko Rosjanom. W trakcie akcji pojawiają się różne postacie, takie jak kłusnik Gerwazy, poeta Konrad, dworzanie i wieśniacy, którzy wprowadzają do akcji dodatkowe wątki. W trakcie jednego z przyjęć u Horeszków Konrad recytuje Pana Tadeusza, co jest jednym z najważniejszych momentów poematu i stanowi swoistą metaforę sytuacji na Litwie. Pan Tadeusz to nie tylko opowieść o miłości, wojnie i pojednaniu, ale również ukazanie charakterystycznych cech polskiej szlachty i narodu. Mickiewicz przedstawia to polskie wartości, takie jak odwaga, honor, patriotyzm oraz przywiązanie do tradycji. W finale poematu Tadeusz i Zosia zostają razem, Horeszkowie i Soplicowie się pojednają, a polska szlachta jednoczy siły w walce o niepodległość i wolność. Pan Tadeusz kończy się słowami, które stały się jednymi z najbardziej znanych cytatów z polskiej literatury. Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie, ile cię trzeba cenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił.
I z takiego głównego wątku fabularnego, moim zdaniem najważniejszego, to na tyle, chociaż Pana Tadeusza można określać również jako studium życia społecznego i kulturowego polskiej Litwy w czasie, w której te obie ziemie znajdowały się pod zaborami. To bardzo ważne, aby kojarzyć to dzieło właśnie gdzieś tam z latami historycznymi, a więc tym powstaniem, a więc z zaborami i z wszystkim tym, co naokoło się dzieje. Lata 1811 i 812 powinny być dla Was szczególnie istotne w kontekście omawiania tej lektury. No i również Mickiewicz popełniał wiele opisów przyrody, które również jak na romantyka przystało są istotne w całej lekturze. Natomiast właśnie chciałbym teraz Wam przedstawić taki zbiorczy plan wydarzeń, który zobrazuje Wam jeszcze bardziej tę lekturę jako czytelną i mam nadzieję przyjemną.
1,
Przyjazd Tadeusza do Soplicowa.
2,
Wieczerza z okazji procesu i powrotu Tadeusza i tam przemowa o grzeczności.
3,
Początek sporu asesora i rejenta.
4,
Przybycie księdza Robaka do sędziego w pilnej sprawie.
5,
Wielkie polowanie na królika.
6,
Historia rodu Horeszków opowiedziana hrabiemu przez Gerwazego.
7,
Zauroczenie hrabiego Zosią.
8,
Romans Tadeusza i Telimeny.
9,
Grzybobranie.
10,
Rozmowa Telimeny i sędziego o przyszłej żonie Tadeusza.
11,
Wymiana poglądów artystycznych między Telimeną, hrabią i Tadeuszem.
12,
Wiadomość o niedźwiedziu grasującym w pobliskim lesie.
13,
Przygotowanie do polowania.
14,
Życie hrabiego i Tadeusza uratowane dzięki księdzowi Robakowi.
15,
Przedstawienie przez Telimenę Zosi na wieczerzy.
16,
Kłótnia Tadeusza i Telimeny o Zosię.
17,
Złośliwe przeszkadzanie Gerwazego podczas uczty.
18,
Kłótnia i zaognienie konfliktu między Horeszkami a Soplicami.
19,
Propozycja Robaka, by sędzia pokierował powstaniem.
20,
Narada zaścianka Dobrzyńskich z Horeszkami.
21,
Kometa na niebie zwiastująca nieszczęście.
22,
Wyznanie księdza Robaka, kim naprawdę jest.
23,
Chęć Tadeusza do wyjazdu na pojedynek z hrabią.
24,
Chęć popełnienia przez Tadeusza samobójstwa.
25,
Udany najazd zaścianka na Soplicowo i uczta z tej okazji.
26,
Areszt najeźdźców przez Rosjan.
27,
Powstanie szlachty przeciwko okupantowi.
28,
Kapitulacja dowódcy rosyjskiego.
29,
Emigracja Tadeusza hrabiego i najaktywniejszych w bitwie.
30,
Wyznanie prawdy Gerwazemu przez księdza Robaka.
1,
Zgoda Gerwazego i Jacka,
32,
rozpoczęcie powstania przeciwko Rosjanom, śmierć Jacka Soplicy,
33, 34,
pośmiertne uhonorowanie orderem kawalera Legii Honorowej Jacka,
35,
przyjazd do Soplicowa generałów Legionów Polskich, zaręczyny Tadeusza i Zosi, asesora i Tekli Chreczesanki oraz rejenta i Telimeny.
36, 37,
Wzruszający i ekspresyjny koncert Jankiela, polonez i uczta do zachodu słońca.
38.
No i właśnie tamto jedna z ciekawszych scen na weselu, nie na ślubie, podkreślam, żebyście nie popełnili tu kardynała, to było wesele. No i Jankiel, czyli Żyd, który pojawia się w lekturze pana Tadeusza, był świetnym grajkiem na skrzypcach i w związku z kilkoma wydarzeniami przestał na tych skrzypcach grać. Ale jednocześnie obiecał on Zosi, że kiedyś na jej weselu zagra, co tylko ona sobie zażyczy. I nawet w wersji filmowej Andrzeja Wajdy jest to pięknie zobrazowane, więc odsyłam również do tego filmu, gdzie po prostu ukazuje nam się ten obraz, jak ważne jest dla ludzi, aby trzymać słowo i dotrzymywać obietnic. Jankiel ostatecznie gra na skrzypcach jakiś utwór do tańca. Więc tak na koniec jedynie kilka istotnych rzeczy, na które proszę zwróćcie uwagę i wyciągnijcie z tego podcastu. Przede wszystkim, że Pan Tadeusz to nie tylko utwór mający charakter epopei narodowej, ale również cenny obraz życia i obyczajów szlacheckiej Polski w XIX wieku. Właśnie na jej podstawie możemy wyciągać wiele wniosków. Należy podkreślić, że w utworze Mickiewicza ważną rolę odgrywa opis przyrody i krajobrazu, który wprowadza nas, czytelników, w nastrój romantyczny. Ponadto warto zwrócić uwagę na to, że utwór Pan Tadeusz zawiera wiele ważnych postaci, a każda z nich ma swoją unikalną historię, co stanowi ponownie cenne źródło informacji o życiu i obyczajach tamtych czasów. Każda jednostkowa historia przedstawia nam pewne obyczaje, pewne tradycje, których przestrzegali ludzie właśnie w XIX wieku. Warto podkreślić, dla tych, którzy w ogóle nie czytali, że Pan Tadeusz to utwór napisany wierszem, co wymaga od czytelnika pewnej wrażliwości na poezję i umiejętności analizy tekstu. I oboje doskonale wiemy, że Pan Tadeusz to lektura obowiązkowa, jednakże wielu Polaków, wielu polonistów, wielu humanistów i wielu po prostu czytelników czyta pana Tadeusza z tego względu, żeby właśnie dowiedzieć się, jak wyglądała Polska w XIX wieku. Mickiewicz bardzo trafnie opisywał wszystkie te tradycje, wszystkie obyczaje, zatem to jest najcenniejsze w tej lekturze. Konflikt polsko-litewski, same zabory historyczne, w ogóle historia przez tę książkę bije. <laughs> Same nastroje narodowe, wiadomo jak w romantyzmie było, Mickiewicz z tego słynął nie tylko w Panu Tadeuszu, ale również w Dziadach.
No i w ogóle kultura, tradycja. Więc gdybym w 5 słowach miał podsumować lekturę Adama Mickiewicza Pan Tadeusz, to byłyby to miłość, narodowa tożsamość i szlachecka tradycja. Tyle z Pana Tadeusza na dziś. Dziękuję serdecznie za poświęconą uwagę i powodzenia. Cześć, bye!